Witam Was w pierwszym specialu na 50 subów, za które bardzo dziękuję. W tym filmie mam zamiar porównać moje dwa ulubione uniwersa, czyli World of Warcraft autorstwa firmy Blizzard Entertainment oraz Śródziemia autorstwa Tolkiena. Podczas filmu będzie się prezentować moja rozgrywka w BoŚ'a 2 i Warcrafta 3. Myślę, że mogę zaprosić Was do oglądania filmu. Zacznijmy może od podstaw każdego uniwersum fantasy, czyli kosmologii. Oba te uniwersa mają ją zbudowaną w inny sposób. W Warcrafcie kosmologia jest przedstawiona tak, jak powstał nasz wszechświat, czyli w wyniku wielkiego wybuchu. Jednak w wszechświecie Azeroth wiadomo, jak i dlaczego doszło do wybuchu, mianowicie ze zderzenia światłości z Voidem. Z tego zwarcia dwóch sprzecznych sił powstał rozległy wszechświat. Jeżeli porównalibyśmy go do oceanu, Azeroth byłaby tylko małą kroplą, Arda zaś powstała z woli jedynego Eru Iluvatara i muzyki Ainurów. Teraz opiszemy może swoiste bóstwa obu uniwersum. Ardę stworzył Eru Iluvatar, jednak faktyczną pieczę nad tym światem oddał Valarom, których można porównać do archaniołów z Biblii i Majarom podobnych aniołom. Zaś świata World of Warcraft nie stworzyło żadne bóstwo, lecz jak już wcześniej wspomnieliśmy, powstało ono w wyniku wybuchu. Lecz nie jest to tak, że w tym uniwersum nie ma żadnych bogów, ponieważ bezkresną ciemność przemierzają podobni bogom tytani. Te istoty, których powstanie opowiedziałem dokładnie w filmie wyświetlającym się w prawym górnym rogu, stworzyły Panteon. W jego skład wchodziło z początku 7 tytanów. Może powiedzmy sobie teraz o właściwym początku historii obu lore. Wszystkie rasy w świecie Tolkiena stworzył Eru Iluvatar, zaś w World of Warcraft prawie każda rasa przeszła drogę niejakiej ewolucji, ponieważ gdy tytani zaprowadzili ład na Azeroth, powierzyli opiekę nad planetą strażnikom i innym konstruktom stworzonym z ziemi i kamienia. Z czasem z powodu klątwy ciała większość z tych istot zmieniła się w rasy, które znamy dziś. Na przykład Wrajkule zdeewoluowały w ludzi. W lore Tolkiena jednak każda rasa musiała długo czekać na przebudzenie. Ciekawy jest również równolegle z tym rozgrywany wątek wojny z Valarów Z ich zbuntowanym bratem Melkorem, który po zniszczeniu Utumno został przez nich uwięziony i skazany na 300 lat odsiadki w Mandosie. Gdy elfowie przebudzili się, Valar Orome zabrał ich do Valinoru. Nie będę się teraz rozgadywał, co było dalej, bo nie o tym jest film. Lecz na ostatek dodam jeszcze, że według mnie punktem kulminacyjnym tego, jak to nazwę, wstępu do lore była ucieczka Feanora z Amanu do Śródziemia, gdyż po niej już wydarzyły się wszystkie ważne dla całego uniwersum wojny i wydarzenia. Fabuła świata, na którym zaczyna się większość zdarzeń z WoWa, czyli Azeroth, jest dość zawiła. Na tej planecie z początku panowali Old Godzi, istoty o wielkiej, niemal boskiej mocy. Jednak sprawując tam rządy, zagrażali oni życiu uśpionej tytanki, czyli właśnie Azeroth. Widząc to, tytani nie mogli pozostać bierni i krótko mówiąc, z pomocą strażników, którym następnie powierzyli pieczę nad planetą, zniszczyli plugawe imperium, co szerzej wytłumaczyłem w odcinku o Lokenie, który wyświetlał się już wcześniej w prawym górnym rogu. Chciałbym jeszcze dziś poruszyć kwestię ras zamieszkujących oba światy, ponieważ wiele z nich World of Warcraft zaczerpał od innych dzieł fantasy, również Tolkiena. Wiadomo, iż ów pisarz, wymyślając rasę orków, utworzył ich obraz, jakoby byli mniejszymi od ludzi czy elfów, karykaturami o zgarbionej posturze i mniejszej sile niż dzieci Iluvatara. Tak samo trolle u Tolkiena możemy wziąć za istoty o praktycznie zerowej inteligencji. W Warcrafcie natomiast orków widzimy jako postawną rasę znacznie większą i silniejszą od ludzi czy elfów. Trolle również widzimy jako całkiem inteligentne, choć trochę prymitywne i zacofane istoty. Jest jeszcze wiele innych przykładów takich kontrastów pomiędzy rasami o tej samej nazwie, które są przedstawione w tych światach w inny sposób. Na koniec chcę poruszyć, jak te dwa światy mają się dzisiaj. Tu mamy zdecydowaną przewagę lore Tolkiena, mimo iż to uniwersum powstało jeszcze przed wojną. Dziś nawet ma gromadę wiernych fanów, którzy obcują z nim na co dzień. Niestety Warcraft od czasów dodatku Legion zaczyna tracić sporo ludzi, którzy się interesowali tym uniwersum. Dodatek Shadowlands i opinie na jego temat idealnie pokazują, z jaką nieumiejętnością Blizzard prowadzi historię. Wiele z wypuszczanych obecnie cinematików psuje i przeinacza historię, jak na przykład ten z Tyrande i Winter Queen, wyświetlany w prawym górnym rogu. Według wielu zniszczył postać bogini elfów Elune. Naprawdę szkoda mi, że taka świetna historia prowadzona od Warcrafta 3 do Legionu zmierza w tym kierunku. Słowem końca. Oba uniwersum mają dobrą historię i na pewno warto zapoznać się z obiema z nich. Mimo iż są tego samego rodzaju, tak różnią się od siebie, co dodaje im w jakiś sposób oryginalności, choć ciężko by Tolkien, czyli ojciec fantasy, nie był oryginalny.
Co do mnie, ja lubię te uniwersa na równi, choć może z lekkim wskazaniem na Tolkiena, przez dzisiejsze prowadzenie World of Warcraft. Tak oto przechodzimy do końca materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli macie jakieś uwagi co do audio czy głośności muzyki, piszcie śmiało w komentarzu, ponieważ kupiłem sobie nowy mikrofon i improwizuję z jego ustawieniem. Jako trzeci specjal wleci być może Q&A o tematyce historycznej. Więc jeżeli macie jakieś pytania w tym temacie, zapraszam do zadawania ich na dole. A ja teraz się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!